Proszę Państwa, jeśli ktoś uważa, że witamina C nie ma żadnego działania leczniczego, to nie powinien w ogóle zabierać głosu i nie pracować w służbie zdrowia. Jest jedyny błąd, który robimy przy podawaniu witaminy C, to jest kwestia za małej dawki. Tylko i wyłącznie. Na to jest mniej więcej ponad sześćdziesiąt tysięcy publikacji. Przecież ja tego z powietrza nie wziąłem. Wiele chorób można odpowiednim dawką witaminy C leczyć. Dlaczego my mamy taki problem? Dlatego, że kiedyś nastąpiła mutacja i my nie potrafimy syntetyzować sami witaminy C. Dlatego musimy ją dostarczać z zewnątrz. Zwierzaki syntetyzują i na wiele chorób nie chorują. Jeżeli chorują, to synteza witaminy C zachodzi wielokrotnie większej ilości. No, koza syntetyzuje około szesnastu gramów. Jakbyśmy podali szesnaście gramów doustnie, oczywiście nie da się tego wchłonąć, bo będziemy mieli nietolerancję jelitową, ale dawka podzielona, te osiem do dziesięciu gramów spokojnie możemy podać. Sytuacja, kiedy mamy zagrożenie życia, kiedy mamy olbrzymią ilość wolnych rodników, bo między innymi witamina C jest najtańszym, najprostszym sposobem wymiatania wolnych rodników. Ilość antybiotyków, które podajemy, jest taka, że bakterii nie ma. To dlaczego umieramy? Dlatego, że mamy olbrzymią ilość rodników. Co należy zrobić? Podać witaminę C. Ale podać witaminę C dożylnie w dawce sześćdziesiąt gramów czy więcej. Tani i prosty sposób.